Hej, ja jestem Galdamir, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowej epoce w grze Albion Online. Epoce zapoczątkowanej przez wejście na serwery patcha Queen. Zanim jednak w kolejnych materiałach opowiem wam o wszystkich zmianach, jakie Queen wprowadziło do gry dla nas, przeciętnych graczy, muszę na moment z kronikarskiego obowiązku cofnąć się do wydarzeń z ostatniej niedzieli. Do wiekopomnej bitwy o Caerleon, która miała miejsce dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Bitwy, podczas której awalońskie moby zgromadzone do tej pory na wszystkich mapach Outlandów zaatakowały Caerleon. I my jako gracze, ubrani po zęby w ekwipunek otrzymany od twórców zupełnie za darmo, mogliśmy wraz z naszymi wrogami i sojusznikami wspólnie stanąć ramię w ramię przeciwko awalońskiej inwazji. Stanąć na uliczkach miasta Caerleonu i walczyć z mobami, które przez portal wysypywały się na nas z Outlandów. Oczywiście wynik tej bitwy był znany. Wiadomo było, że portale ostatecznie upadną, ale nie było wiadomo, co będzie tak naprawdę z miastem, jak ta bitwa się potoczy. I wszyscy gracze tego dnia mogli wspólnie walczyć przeciwko mobom, które do tej pory bardzo mocno ich irytowały, które były jak miecz obusieczny, kiedy gdzieś na czarnych walczyliśmy sobie z E V Z, czy kiedy pekowaliśmy, czy kiedy zbieraliśmy surowce, bo czasami nam pomagały, czasem nam przeszkadzały. Teraz te wszystkie moby zaatakowały Caerleon i my mogliśmy z nimi się rozprawić. Oczywiście portale ostatecznie upadły, ale miasto zostało obronione. I jeżeli uwierzyliście w tą historię, to trochę tak jakbyście oglądali T V P Info. No bo wydarzenie niby miejsce miało, ale tak naprawdę większość z nas jako graczy tego nie mogła na własne oczy zobaczyć. To znaczy, być może widzieliście to na jakichś relacjach u streamerów, czy nawet u youtuberów, czy u mnie teraz w tle gdzieś możecie zobaczyć, jak mniej więcej ta bitwa wyglądała, ale tak naprawdę chyba nie o to chodziło. W mojej ocenie to wydarzenie kompletnie się nie udało. Większość graczy nie mogła go w ogóle zobaczyć, więc pierwsze primo. Druga sprawa, większość, która dostała się do Caerleonu, tych skrzynek ze darmowym sprzętem od twórców nawet nie mogła zobaczyć, bo już ich po prostu nie było. Poszedł komunikat na czacie, że skrzynki za chwilę znikną i nie ma tematu. A moby były, trzeba było z nimi walczyć, no ale ograniczona liczba postaci, osób, które mogły na danym klastrze mapy się znaleźć, była chyba na tysiąc ustawiona. No więc nawet jeżeli tysiąc ludzi było na Gatewayu, tysiąc w Caerleonie, tysiąc w banku, tysiąc w Auction House'ie, to reszta czekała gdzieś w swoich ościennych miastach, na swoich wyspach, klikając cały czas teleport i otrzymując komunikat, że nie mogą przejść, ponieważ mapa jest pełna. Zapomniałem dodać, że ta bitwa wygląda co najmniej komicznie, no przynajmniej z mojej perspektywy. Ja nie miałem okazji na siebie założyć tego darmowego sprzętu.
Kiedy już dostałem się w ogóle do Caerleonu, a potem na Gatewaya, to stanąłem po prostu gdzieś w centrum albo lekko na uboczu całej tej walki, żeby jak najlepiej pokazać wam to, co się na Gatewayu działo, bo to dla mnie było kluczowe. Ten atak na Caerleon tam właśnie jakby się rozpoczynał, tak? No bo tam był portal i tamte moby wędrowały, stamtąd wędrowały do Caerleonu. Ale tak naprawdę walka nie wyglądała zbyt atrakcyjnie, bo nie było widać sojuszników, co najwyżej ich skille i mounty, no i oczywiście przeciwnicy, którzy jak najbardziej byli widoczni na moim ekranie, są widoczni na moim ekranie, ale to jakby no nie przynosi tego efektu bitwy, który chcesz zobaczyć, bo chcesz widzieć obie strony konfliktu, kiedy, kiedy go widzisz. Być może wy mieliście okazję jakby z lepszej perspektywy obserwować tą bitwę, jeżeli u kogoś ją widzieliście. Ja później przez moment, kiedy dostałem się, stwierdziłem, że już dość stania i klękania ciągłego na Gatewayu, schodzę niżej i tam rzeczywiście w Conqueror's Hall miałem okazję zobaczyć, jak moi sojusznicy, czyli ci, którzy są graczami Albiona, walczą z, z mobami awalońskimi. No i wtedy już ta bitwa zaczęła wyglądać trochę atrakcyjniej mimo wszystko. No, chyba nie o to chodzi w takim wydarzeniu. Moim zdaniem dało się to zorganizować dużo lepiej. Dało się to chociażby zrobić na tej zasadzie, by te miejsca bitew były zamkniętymi klastrami, na których po śmierci po prostu giniesz. Pojawiasz się gdzieś na wyspie czy w mieście i możesz za chwilę na nowo brać udział w wydarzeniu, ale w twoje miejsce wskakują ci, którzy do tej pory czekali w kolejce. Jeżeli jest ograniczenie miejsca, to zróbmy to jakoś logicznie. No, oczywiście pierwszeństwo do udziału w bitwie mieli ci, którzy są moderatorami w grze, którzy są administratorami, którzy mają jakieś ogromne zasięgi na, na YouTubie czy Twitchu, mogą opublikować swoje materiały później, no i dzięki temu jakoś promować grę. No ja takiego dostępu nie miałem, ale jakby nie o to mi chodzi, że ja nie miałem, a inni mieli. Chodzi mi o to, że przeciętny gracz powinien móc choćby na chwilę tą inwazję zobaczyć, nie tylko na ekranie poprzez stream kolegi, który akurat dostał się do Caerleonu jakimś sposobem, bo dwie czy trzy godziny wcześniej tam czatował i tylko odświeżał, żeby go nie wylogowało, tylko zobaczyć na własne oczy, na własnym monitorze, brać w nim udział, chwilę powalczyć. No niestety takiej szansy nie było. Ale odcinamy to grubą krechą. To wydarzenie jest już za nami. Ja swój kronikarski obowiązek spełniłem, opowiedziałem wam o tym, że takie wydarzenie miało miejsce, chociaż nie będę go miło wspominał, ale teraz przejdźmy do Queena. Do Queena, który wszedł już na serwery, który macie okazję już od kilkudziesięciu godzin tak na dobrą sprawę obserwować. No i bardzo jestem ciekawy waszych opinii. Bardzo jestem ciekawy tego, jak odbieracie te zmiany, które zaszły w grze, bo trzeba by było zacząć od tego, że zmieniono optymalizację. Wiele osób mówi mi o tym, że gra działa dużo, dużo lepiej niż wcześniej. Druga sprawa, zmiany kosmetyczne, choćby te w ubiorze, Możemy za- założyć sobie różne sprzęty na siebie, a dobrać im wygląd taki, jaki tam gdzieś mamy w naszym, w naszej szafie. Zmiany w kursorze, zmiany w menu, zmiany w mapie. To chyba bardzo ważne. Zmiany w tym, że mamy outposty, że w ogóle zmieniły się, zmienił się tak kontynent czarny, że nie ma już teraz tej biednej, ubogiej, słabej Anglii, która jest gdzieś tam na zachodzie i bogatego wschodu w postaci Caerleonu, z którego ci najmocniejsi wychodzą na, na, no, przez te portale wychodzą na świat. Tylko wszystko jest teraz zamieszane. Mapy siódemkowe z piątkowymi, ósemki. Bardzo fajnie zorganizowana mapa, ale o tym wszystkim opowiem Wam w kolejnych materiałach, bo chciałbym to trochę dawkować. Chciałbym, żeby każdy materiał kolejny pojawiający się na GaldamirTV dotyczył tylko konkretnego aspektu, więc będzie materiał o mapach, będzie materiał o mapie, będzie materiał o zbieractwie, będzie też materiał o kryjówkach samych w sobie, żebyście trochę lepiej rozumieli, po co te kryjówki są, czemu mają służyć, jaki jest zamysł, jeżeli jeszcze tego nie wiecie, jak je budować, kiedy je atakować, jak to robić. To wszystko już w najbliższych dniach na GaldamirTV. A ja z tego miejsca chciałbym dzisiaj bardzo podziękować twórcom Albiona, Sandbox Interactive, którzy udostępnili dla mnie, a tym samym dla Was, pewne nagrody, które oczywiście są związane z tym, z tą promocją Queena, która teraz będzie no, w zasadzie wszędzie, na wszystkich możliwych kanałach, które się Albionem jakkolwiek zajmują. Ja, tak jak inni twórcy, otrzymałem sześć nagród dla Was. Sześć nagród to są różne klucze do różnych nagród. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy... Znaczy, chciałbym dzisiaj ogłosić giveaway trzech tych nagród. To będzie siedem dni premium, dwukrotnie siedem i siedem, czyli dwie takie nagrody, dwa razy po siedem dni premium i siedemset pięćdziesiąt golda w grze. Bardzo bym prosił, żeby w tym konkursie, w zasadzie w losowaniu czy giveawayu wzięły udział tylko osoby, które mają aktywne konta w Albionie. To jest moje jedyne, jedyna moja prośba, której nie jestem tak na dobrą sprawę w stanie zweryfikować. Jedna sprawa, żeby odebrać te nagrody, trzeba będzie się do mnie odezwać właśnie w grze, więc jeżeli nie macie aktywnego konta, no to tak czy inaczej tej nagrody nie odbierzecie i zostanie ona rozlosowana podobnie. Teraz ponownie. I teraz jak wziąć udział w tym losowaniu? Trzeba, w komen- trzeba pod tym filmem napisać komentarz, w którym użyjecie hashtaga AlbionOnline, pisane razem, Albion Online z małych liter, hashtag AlbionOnline i bierzecie udział w losowaniu. Fajnie, gdyby ten komentarz zawierał coś jeszcze, zawierał jakąś sugestię co do tego, co na kanale się w najbliższym czasie może znaleźć, co wam się w Queenie podoba, co się nie podoba. Będzie to jakiś tam bonus e, dla mnie, jeżeli te komentarze będą dłuższe, a dodatkowo będą zawierały tego hashtaga.
Ten materiał, który teraz oglądacie, został opublikowany dwudziestego drugiego stycznia o godzinie ósmej rano i czas na to, żeby ten komentarz napisać, macie powiedzmy do godziny dwunastej dwudziestego trzeciego stycznia. Ja gdzieś tam po godzinie dwunastej dwudziestego trzeciego stycznia zrobię materiał z nagraniem tego losowania, gdzie będziecie mogli zobaczyć, kto i w jaki sposób te nagrody otrzymał. No i osoby, które... Aha, no i to losowanie, ja je zrobię dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie powiedzmy dwunastej. Wy będziecie je mogli zobaczyć dzień później. dwudziestego czwartego stycznia na moim kanale znajdziecie materiał, który będzie dotyczył Queena, a dodatkowo będzie zawierał też losowanie tych nagród, no i ogłoszenie zwycięzców tego losowania. Ci zwycięzcy będą się do mnie musieli odezwać w Albionie, powiedzmy do końca tygodnia. Jeżeli tego nie zrobią, no to te nagrody zostaną rozlosowane ponownie lub rozdane w jakiś inny sposób, ale pewnie będzie to kolejne losowanie. Tak jak mówiłem, mam sześć nagród, tu rozdaję wam trzy, tak, trzy nagrody, więc jeszcze trzy mi zostają. Będzie kolejne losowanie, będzie kolejny giveaway, także obserwujcie bacznie kanał GaldamirTV, zaglądajcie na materiały i oglądajcie je do końca, bo gdzieś w tym materiale, w którymś materiale znajdzie się kolejny konkurs, a do rozdania w nim siedem dni premium, dwieście pięćdziesiąt golda i trzydzieści dni premium, więc warto brać udział, warto wygrywać. No i mam nadzieję, że te konkursy i wasze zainteresowanie tym materiałem wpłynie na to, że twórcy jeszcze nie raz yy, obdarzą mnie jakimiś prezentami, które będę mógł wam e, przekazać. A tymczasem życzę wam miłego dnia, bawcie się dobrze w Queenie, piszcie, co wam się podoba, co się nie podoba. No i cóż, zapraszam na kolejne materiały z Albion Online na GaldamirTV. Miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Cześć!